Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Witam, dzień dobry, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M w Index T V i oczywiście na portalu zielonej kropka p l. Dzisiaj Państwa i moim gościem miejski radny Zielonej Razem Robert Górski. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałem Pana zapytać o klimat w Radzie Miasta, bo rozmawiamy na niespełna półtorej godziny przed rozpoczęciem nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Sesja, która ma być krótka w założeniu, błyskawiczna, bo są potrzebne przesunięcia budżetowe. Tak przynajmniej taki jest plan obecnego prezydenta. A Pana chciałem zapytać jako przedstawiciela opozycyjnego klubu Zielona Razem, jak pan ocenia pierwsze, no właściwie już tygodnie, miesiące obecnej ekipy i prezydenta Marcina Pabierowskiego?
No jeżeli chodzi o klimat w Radzie Miasta, no to chyba jest on zgodny z trendem ogólnoświatowym. Ten klimat się ociepla. Aczkolwiek na pewno są jednostki w tej Radzie Miasta, które współpracować nie będą chciały, bo nie, bo dostały się do Rady Miasta na, na tym, że hejtowały, że krytykowały i tak dalej, więc tego im chyba zabraknie i oni tu bez tego nie mogą funkcjonować, więc z niektórymi osobami myślę, że się mimo wszystko no, nie dogadamy, mimo że jest szczera chęć z naszej strony. No a jak oceniam te pierwsze dwa miesiące nowej władzy? No na pewno nowa władza jest zdziwiona, że troszeczkę to wszystko inaczej wygląda niż się spodziewali. Po pierwsze, przed wyborami tutaj zapowiadano, że jest katastrofa, że, że niczego nie będzie, że wszystko jest źle i tak dalej. Przejęli władzę, okazało się, że jakoś to wszystko się kręci, że wcale nie jest tym budżetem tak źle, jak to wcześniej przedstawiano. Jeżeli chodzi o zadłużenie, straszono tutaj wcześniej, że winobranie się nie odbędzie, bo nie ma zapisanych pieniędzy. Potem się okazało, że te pieniądze przez ostatnie piętnaście lat, ponad piętnaście lat nie były zapisywane, nie było pozycji na wino, winobraniowej w budżecie ogólnym. I te pieniądze były jak, jak zwykle przesuwane i tak też zrobiono teraz, bo przecież nie dokonano żadnych rewolucyjnych zmian w budżecie miasta, bo przecież nie ma dodatkowych wpływów, tak? Ani nie, nie pozyskaliśmy jakichś dodatkowych pieniędzy unijnych, czy centralnych, czy też...
No można przesuwać albo ograniczać bieżące wydatki tak de facto, tak?
Tak, tak, ale tak, ale też nie, nie podnieśliśmy podatku, więc jakby wpływy się, wpływy się jakoś nie zmieniły od tego, co się, tego, co planowano. Jeżeli chodzi o wydatki, no to też za wiele nie można tych wydatków ograniczyć, no bo pewne rzeczy są zaplanowane. I okazuje się, że na wszystko jednak pieniędzy starczy i jakoś to się kręci, tak?
Pan przed chwilą powiedział, że jest spokojnie, że jako nowa ekipa weszła do władzy, doszło, doszła do władzy i realizuje pewne rzeczy, to jest spokojnie, ale ja mam wrażenie zupełnie inne, że i prezydent, i otoczenie prezydenta właśnie podkreślają, że nie są zapisane pewne kwoty, że jest zadłużenie bardzo duże, że miasto musi sobie teraz z tym zadłużeniem radzić. Skąd ten dualizm, taki bym powiedział? Wiadomo, każdy ma prawo do postrzegania tej politycznej rzeczywistości na swój sposób. Natomiast czy rzeczywiście tak jest, że nowa władza ze spokojem na to wszystko patrzy?
Panie redaktorze, tu niczego innego po prezydencie Pabierowskim i jego ekipie się nie spodziewam, bo ja zapowiadałem, że przez najbliższe dwa lata będą cały czas uderzali w byłego prezydenta, w poprzednią władzę. No bo zanim sami się ogarną i będą mogli się czymś pochwalić, no to w tej chwili czym oni się mogą pochwalić, jeżeli chodzi o, o własne dokonania? No niezbyt wiele, tak, bo działają na budżecie ustalonym przez prezydenta Kubickiego, więc najlepszą taktyką jest po prostu jego krytykowanie. To, co powiedziałem przed chwilą. Zadłużenie miasta jest na stabilnym poziomie. Przypomnę tylko, na poprzedniej sesji żegnaliśmy byłą już panią skarbnik, tak? Pani skarbnik kontrolowała finanse miasta. Gdyby było tak źle, to by nie było pozytywnej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, jeżeli chodzi o wykonanie budżetu. I też gdyby pani skarbnik nie panowała nad finansami, to myślę, żeby takiej nie dziękowano. Bo przypomnę, że i prezydent Pabierowski, i przewodniczący Urbaniak wręczali kwiaty pani skarbnik, więc skoro by popełniła wcześniej tyle błędów, to myślę, że te kwiaty by jej się nie należały. Tym bardziej pani skarbnik odchodząc powiedziała, że sytuacja miasta jest stabilna, jeżeli chodzi o finanse. Zadłużenie naszego miasta nie jest największe w Polsce. Są miasta większe i mniejsze, które mają dużo większe zadłużenie, jeżeli chodzi o przelicznik długu na pojedynczego mieszkańca i te miasta, przypomnę, w większości te, które są bardziej zadłużone, są właśnie rządzone przez Koalicję Obywatelską.
Ale diabeł tkwi w szczegółach, bo chciałem pana dopytać jako przedstawiciela klubu, który był blisko prezydenta Janusza Kubickiego, byłego prezydenta, jak wytłumaczyć fakt, że jednak pewne kwoty w budżecie nie były zapisane? Nie mówimy tutaj o winobraniu, bo tutaj już sporo powiedzieliśmy, czyli te pieniądze się znalazły, ale na przykład na funkcjonowanie obiektu H dwa Ochla, na funkcjonowanie C R S-u. Nowa władza tak mówi, że tych pieniędzy nie było zapisanych w budżecie. Jak pan to tłumaczy, czy rzeczywiście tak jest?
No, nie było pieniędzy, a jednak są.
Ale,
No, no ale to jest to samo, to jest kasus winobrania, tak? Też straszono, że winobranie...
ale czemu takie pieniądze nie mogą być zapisane w budżecie? Pytam pana jako przedstawiciela klubu.
Bo taka, taka była, taka była polityka, taka była polityka układania budżetu, jeżeli chodzi o wpływy i wydatki, po to, żeby można było zaplanować odpowiednio inwestycje, odpowiednio zaciągać kredyty inwestycyjne.
Pracujecie nad budżetem i dlaczego nie może być tych kwot?
Taka polityka zwiększała nasze, naszą zdolność kredytową i to było praktykowane przez kilkanaście poprzednich lat i sukcesami, tak, bo miasto się rozwijało. No jeżeli ktoś powie, że przez ostatnie lata Zielona Góra się nie rozwijała, no to, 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 to dużo trzeba mieć złej woli, tak, bo jesteśmy miastem rozwijającym się, które ludzie cały czas chcą mieszkać i przyjeżdżają nowi mieszkańcy, tak?
Nie, ja to chcę zostawić, tylko na czym polega... Ale na czym polega poli... Okej. Dobrze, ale pytam jako podatnik zielonogórski, jako mieszkaniec, zupełnie yy, abstrahując kto jakie ma poglądy, Zastanawiam się, dlaczego jest tak, że jest nowa inwestycja i dlaczego w budżecie nie ma zapisanej nawet prognozy, że to będą dwa miliony, trzy miliony, milion złotych. Dlaczego jest tak, że dopiero jak wychodzi wszystko, to, to się szuka tych pieniędzy?
Nie, część takich, część tych inwestycji jest wpisywana, część, część nie. Przypomnę, że przez ostatnie lata, jak pan przeanalizuje, ile razy Rada Miasta w danym roku zmieniała uchwałę budżetową, to takich zmian było przynajmniej kilka. To jest zupełnie normalne, to nie jest nic nadzwyczajnego. Tak nie robi się tylko w Zielonej Górze, ale też robi się w wielu innych miastach i też w tych miastach, które są rządzone przez polityków Koalicji Obywatelskiej. Więc jakby nasi lokalni działacze K O, którzy atakują za takie praktyki byłego prezydenta Kubickiego, de facto atakują swoich kolegów partyjnych z innych miast.
A jak sobie pan wyobraża współpracę klubu Zielona Razem z Koalicją Obywatelską? Marcin Pabierowski y, deklarował, że tutaj ma być y, koncyliacyjnie, ma być y, współpraca między klubami. Pana okiem te dwa miesiące jak wyglądają?
Ja, ja powtórzę to, co powiedzieliśmy na sesji inauguracyjnej, że mądre decyzje, dobre pomysły prezydenta i jego ekipy będziemy popierali, a to, co będzie robione źle, to będziemy publicznie krytykować i tutaj pod tym względem się nic nie zmieniło.
A dotychczas panu jakieś decyzje się specjalnie podobają lub nie podobają, tak konkretnie?
No, mi się na przykład nie podobają nowe ceny na kąpielisku w Ochli, bo to, co proponował prezydent Kubicki, to miało być taką formą oczywiście promocji. Docelowo oczywiście to nie było tak, że ta złotówka za dziecko i piątka za osobę, pięć złotych za osobę dorosłą miało być docelowo i tam przez najbliższe lata. Ale chcieliśmy, żeby ceny były, ceny były najniższe w Polsce, jeżeli chodzi o taki obiekt. No w tej chwili te ceny uważam, że są takie, że wiele rodzin nie może sobie pozwolić na wielokrotne przyjechanie na to kąpielisko i uważam, że to jest błąd. Przypomnę tylko, jeżeli ktoś jest przeciwnikiem takiej polityki, że na C R S-ie mamy najniższe ceny w Polsce, jeżeli chodzi o wejście na basen i to wszystko się spina budżetowo. Mamy tam ogromną frekwencję i mamy naj, naj, najtańszy basen w Polsce i to samo chcieliśmy zrobić w Ochli. No niestety to się, to się nie udało i ubolewam nad tym.
Ale też można powiedzieć, że ale frekwencja jest na Ochli jednak, mimo tych cen, o których pan mówi.
Frekwencja, frekwencja nie świeci pustkami, aczkolwiek jak się popatrzy, to jest tak, że na pewno ten początkowy etap to jest tak, że ludzie chcą przyjechać zobaczyć.
Nie jest tak, że, że świeci pustkami obiekt de facto.
Zobaczymy, jak to będzie w dłuższej perspektywie, ale też już była jedna z ostatnich niedziel ciepła i było siedemset osób, tak? Więc to już takiego szału wielkiego nie było. Więc myślę, że tutaj jest jeszcze pole do dyskusji, że pan prezydent Pabierowski będzie mógł to przeanalizować. Mam nadzieję, że te ceny mimo wszystko obniży, bo tutaj to trzeba tym żonglować, bo jeżeli w dłuższej perspektywie te ceny byśmy obniżyli, to mamy szansę na to, że zwiększymy frekwencję. Jak przyjedzie więcej osób, zapłaci mniej, to może się okazać, że wpływy do kasy kąpieliska mimo wszystko będą większe niż jeżeli przyjedzie mniej osób, ale za wyższą cenę. A Przypominam, że ten obiekt budowaliśmy po to, żeby on był dostępny dla wszystkich mieszkańców, dla tych mniej zamożnych i dla tych, którzy pieniądze mają.
Robert Górski, radny Zielonej Razem, naszym gościem. Stawiamy kropkę na antenie, ale jeszcze rozmawiamy oczywiście w mediach społecznościowych i w Index T V. Panie radny, są jakieś decyzje, które się panu podobają? Marcina Pabierowskiego i jego ekipy?
No, nie ma jeszcze takich jakichś dużych decyzji, jeżeli chodzi o inwestycje, no bo
Ale kierunek działań, na przykład mówi się o drogach, że teraz będziemy inwestować mocno w osiedlowe drogi.
no, ja jest, no, o tym się na razie mówi, ale naj, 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 póki co konferencja prasowa została zwołana w sprawie rozbudowy ulicy Wrocławskiej do czterech pasów, co ja uważam, że nie jest do końca rozsądnym problemem, rozsądnym rozwiązaniem. Po pierwsze, tak naprawdę poszerzenie tej drogi do czterech pasów no, nie rozwiązuje żadnych problemów tak naprawdę. Sprawi tylko, że na tym odcinku kierowcy będą jeździli szybciej. To się wiąże z wycinką drzew. Chciałbym zobaczyć właśnie, jak zareagują radni Koalicji Obywatelskiej, którzy do tej pory bronili każdego drzewa przed wycinką przy inwestycjach realizowanych przez prezydenta Kubickiego. No przecież tam na, na, Sulechos, na Wrocławskiej do, do wycinki będzie kilkadziesiąt drzew, żeby rozbudować tą ulicę. A ja myślę, że i tak największy problem i tak się skumuluje na skrzyżowaniach Lwowska, Wrocławska, czy też na, Sienkie, na rondzie Sienkiewicza Wrocławska. Ja myślę, że lepiej, gdybyśmy skupili się na tym, żeby przebudować rondo na zwykłe skrzyżowanie, bo przy Fokusie w tej chwili to, co tam się dzieje, no to jest w godzinach szczytu na granicy paraliżu komunikacyjnego i myślę, że takie punktowe problemy na głównych ulicach trzeba rozwiązywać, chociażby dalej Wojska Polskiego, skrzyżowanie z francuską, wyjazd z Osiedla Przyjaźni, tak, czy Wyszyńskiego, wyjazd z Węgierskiej, ze Słowackiej. Tam te skrzyżowania trzeba przebudować, tam uważam, trzeba środki przekierować, a nie poszerzać Wrocławską do czterech pasów, bo może to będzie ładnie wyglądało, będzie to taka wielka inwestycja, którą będzie się można pochwalić, ale myślę, że komunikacyjnie to żadnego sensu nie ma.
Pan pyta, pan mówi o komunikacyjnych tematach, a ja chciałem pana dopytać do, o, o tematy komunikacyjne w kontekście rowerowym, tak to nazwijmy.
Mhm.
Pan jako człowiek, miłośnik rowerów, miał łatwiej, nazwijmy rzecz po imieniu, aby wylobbować, zalobbować pewne kwestie, będąc blisko Janusza Kubickiego. Czy teraz, gdy władza się zmieniła, kwestie związane ze ścieżkami rowerowymi, czy z innymi rozwiązaniami pod kątem rowerzystów, to pan już rozmawiał z, z nową władzą? Są jakieś ustalenia, są jakieś nowe pomysły dotyczące właśnie rowerzystów?
Byłem na spotkaniu z prezydentem Pabierowskim. Pan prezydent polecił swoim urzędnikom, że dalej mają konsultować ze mną i ze Stowarzyszeniem Rowerem do Przodu projekty budowy dróg dla rowerów. Takich projektów w szufladach mamy około dziesięciu. Jest to między innymi budowa rowerostrady śródmiejskiej. Ten odcinek od Wzdłuż Alei Konstytucji trzeciego Maja, tutaj mniej więcej od hotelu Ruben w kierunku Fokusa. Tam po obu stronach mamy zaprojektowane drogi dla rowerów. No, jeszcze kilka innych takich strategicznych odcinków po to, żeby można było z osiedli wjechać do centrum miasta. Te projekty są w szufladzie. Mam nadzieję, że prezydent Papierowski pozyska środki centralne, środki unijne na realizację tych zadań, bo to są bardzo ważne rzeczy.
Ale jest zielone światło na jakieś konkretne rozwiązanie, na jakiś konkretny projekt, czy na razie panowie sobie po prostu podyskutowali, tak już mówiąc wprost?
No, nie ma, nie ma jeszcze jakiejś decyzji konkretnej, ale z tego, co się orientuję, to chyba na pierwszy ogień pójdzie właśnie rowerstrada śródmiejska na Konstytucji trzeciego Maja, aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, decyzja jeszcze nie zapadła.
Czekamy zatem na konkretne decyzje. Chciałem wykorzystać pana obecność w studiu, bo na co dzień jest pan lekarzem pogotowia ratunkowego, a upały doskwierają przecież nie tylko w naszym mieście, ale w skali całego kraju. Trójka z przodu i, i, i taka temperatura jeszcze może się utrzymać. Być może infantylne pytanie z pana punktu widzenia, ale być może nie wszyscy rozumieją, wiedzą, co trzeba zrobić i jak trzeba walczyć z tymi upałami. Pan jako lekarz na pierwszej linii frontu dostrzega taką świadomość, że mieszkańcy wiedzą, że upał jest niebezpieczny, czy w dalszym ciągu trzeba mówić, edukować?
W pierwszej kolejności trzeba dzieci i osoby starsze schować do domów w okresie, kiedy jest najbardziej gorąco. Starsi ludzie mają taką tendencję, że jeżeli robią zakupy o dwunastej, to w te upały też robią te zakupy o dwunastej, bo taki mają rytm dnia. To ja apeluję do, do dzieci, do wnuków takich osób, żeby przypomnieć im, żeby jednak wyszli sobie z samego rana o siódmej, o ósmej do tego marketu czy innego sklepu i te zakupy zrobili dużo wcześniej, kiedy jest jeszcze w, w miarę chłodno, czy no nie ma tego upału, tak? Bo niestety w pogotowiu ratunkowym widzimy, że jeżeli są upały, to jest zwiększona ilość wyjazdów do właśnie do zasłabnień, do udarów cieplnych u starszych osób, które właśnie gdzieś tam z tymi wielkimi e, tobołkami, ciężkimi siatkami gdzieś upadną właśnie na ulicy w drodze, najczęściej już do domu, tak? Po tych, po tych zakupach, bo zakupy są ciężkie, jest gorąco, ci ludzie są często schorowani, no i taki jest finał, tak?
Ale cały czas trzeba o tym mówić? Jest większa świadomość, czy, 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 czy niekoniecznie?
Tak. No, jak ja już kilka ładnych lat pracuję w pogotowiu, to jakby widzę, że co roku jest mniej więcej podobna ilość wyjazdów. Też wiadomo, że oprócz tego, żeby unikać samego przebywania na tym nasłonecznieniu największym, w tym, w tym upale, to też trzeba odpowiednio dużo pić. Przypomnę tylko, że osoby starsze, czyli mówimy tu o osobach, które skończyły sześćdziesiąty rok życia, one mają upośledzony mechanizm pragnienia. Organizm nie daje im już sygnału, takiego jak wcześniej, za, za młodych lat, że trzeba się napić. I często jak pytamy tych starszych ludzi, a ile oni wypiją wody w, w ciągu doby, no to się okazuje, że piją litr, półtora. To na co dzień, kiedy jest normalna pogoda, trzeba wypić dwa litry, a w takich upałach no trzy, a nawet więcej czasami, tak? Jeżeli gdzieś tam ktoś jeszcze Jakąś tam pracę fizyczną w ogródku wykonuje i tak dalej. Polecam wodę z kranu, z wodociągu. To jest najlepsza woda, najzdrowsza, jaką można pić. To jest bardzo twarda woda. To taką mamy w Zielonej Górze w kranach z wodociągu. Ale im, bo tak, im twardsza woda, tym zdrowsza dla człowieka. Twarda woda szkodzi sprzętowi A G D, bo się wytrąca kamień w żelazku, w pralce, w, w zmywarce i tak dalej.
Mhm.
Ale im twardsza woda, tym zdrowsza dla człowieka, bo ta twardość to są sole magnezu, wapnia, sód, potas, magnez. Takie.
Czyli pijmy wodę z kranu, bo to jest szalenie istotne.
Tak, to jest bardzo ważne.
O czym w dalszym ciągu nie wszyscy wiedzą, prawda?
Tak, tak, ale ważne jest, żeby pić tą wodę nieprzegotowaną, bo jeżeli tą wodę będziemy przygotowywać, to kamień wytrąca się na grzałce i to jakby pozbawiamy tą wodę tych cennych składników, które są nam potrzebne do tego, żeby się właściwie nawodnić. Nie ma w tej wodzie nic, co mogłoby nam zaszkodzić. Nie po to nasze miasto, inne gminy, inne miasta wydają dziesiątki czy setki milionów złotych na stację uzdatniania wody, żeby ta woda się do picia nie nadawała. Przed, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych tak i wcześniej faktycznie to była taka woda, której raczej nie powinno się pić, ale już od wielu lat naprawdę mamy zdrową wodę, nie ma tam nic, co mogłoby zaszkodzić. Ten chlor, który często tam czujemy, jest po to używany, żeby właśnie ta woda była czysta, żeby nie było tam bakterii. On jest w formie gazowej, więc jeżeli nawet nalejemy tej wody z kranu do, do szklanki czy do dzbanka, to on tam w, w ciągu sekundy odparowuje i też dlatego go czujemy, tak? Jedni ten chlor czują bardziej, drudzy mniej, to jest taka cecha indywidualna. No ale trzeba, trzeba pić wodę z kranu niegotowaną. Nie polecam wody kupowanej w plastikowych butelkach w sklepach, bo po pierwsze nigdy nie wiemy, jak długo ta woda na placu w hurtowni stała, jak na, na słońcu, tak, nie przechodziła tym plastikiem, bo często przecież ten towar stoi naprawdę po kilka tygodni. Poza tym tą wodę trzeba wnieść do mieszkania, często gdzieś tam na jakieś wyższe piętro, więc to też na pewno nie służy naszym kręgosłupom. No i poza tym woda w kranie jest w przeliczeniu jakieś dwieście razy tańsza niż ta, którą kupujemy w, w sklepie.
Pijmy wodę, to najważniejsze. Nie tylko podczas upałów, ale chyba szczególnie podczas upałów, gdy mamy taką, a nie inną temperaturę. Mówił lekarz pogotowia ratunkowego i radny zielonogórski Zielonej Razem Robert Górski.
I nie, I nie potrzeba żadnych filtrów do tych kranów naszych. Naprawdę, nie trzeba tej wody filtrować. Przekonywanie ludzi, żeby montowali filtry, to jest naciąganie na kasę. Drodzy Państwo, nie montujcie filtrów, nie ma czego filtrować w tej wodzie, ta woda jest zdrowa.
No to nie montujemy, a pijemy. Pijemy zdrową wodę zielonogórską. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Robert Górski naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam oczywiście jutro o stałej porze, czyli o dziewiątej trzydzieści. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.